Siemanko na kanale motoinfo kropka p l. Dzisiaj z takiej perspektywy koronawirusa i będziemy sobie w gruzie wymieniać zderzak. Zobaczcie, bo jest rozwalony. Nowy zderzak, no nie nowy, używany zderzak już jest. Żeby go wymienić, trzeba niestety zdjąć obydwa tylne koła, bo śruby są pod kołami, pod nadkolem i trzeba koła demontować. To ja się zabieram za demontaż i za chwilę się zobaczymy. Cześć. Dobra, koło zdjęte, tak jak mówiłem, żeby się dostać do zderzaka, trzeba zdjąć nadkole tą część i tam pod spodem są śruby mocujące. Także ja to porozbieram i za niedługo się zobaczymy. No ja już jestem po rozebraniu nadkola. Nie było się oczywiście od urwanych zaczepek plastikowych, także jak robicie taką naprawę, to miejcie na zapasie takie zaciski, zatrzaski plastikowe. I tak jak mówiłem, dwie śruby są. Tu jest jedna, a tu jest druga. Także ja się zabieram do roboty i zobaczycie później dalszy etap pracy. Zobaczcie, odkręciliśmy sobie już zderzaczek tą stronę. Odkręciliśmy sobie tutaj z góry. Zaraz odkręcimy jeszcze chyba, tu już z dołu się nie rusza, bo go wcześniej odkręciłem, czyli tak, mamy tą stronę odkręconą. Przechodzimy za chwilę do tej strony. Także tutaj już zakładamy koło. I niestety będę musiał go dwa razy podnosić i dwa razy tą samą robotę robić, bo na tym zderzaku, który będziemy zakładać, tak samo będziemy musieli go podnosić i przykręcać od dołu.
Natrafiłem coś takiego. Linka mi ociera belkę. Muszę zobaczyć, czy nie jest z tyłu kołnierz uszkodzony w jakiś sposób. Dobrze, że jest na czas zobaczona. Przetarta jest tylko izolacja, jest goły pancerz. Ta osoba, wiecie, nie jest goły pancerz, że, że linka jest, tylko jest ta pierwsza warstwa tego pancerza. Jest plastik i jest ta metalowa osłona pancerza. Linki do hamu, do ręcznego. Także tutaj zaraz to szybko naprawimy. Dobra, na tą chwilę załatwiłem to w taki sposób przy pomocy taśmy izolacyjnej, bo nic innego pod ręką nie mam. A normalnie to kupię przewód gumowy trochę większej średnicy niż ta linka. Przetnę go wzdłuż, założę od tamtej strony, aby przecięcie było po tej stronie i złapię albo na opaski, albo tak samo izolację owinę. To już będzie wystarczające zabezpieczenie, aby tutaj się nic nie działo. Jeszcze wezmę tylko to usztywnię i w jakiś sposób, żeby nie dotykała ta linka belki.
Zobaczcie, tylna belka od zderzaka jest cała. Tylko jedyne uszkodzenie po tym strzale na parkingu to jest uszkodzony taki plastikowy odbojnik. Ale to na nic wpływu nie ma, bo to ma tylko amortyzować siłę uderzenia, on tylko pękł. Ale nadal pełni swoją rolę. Po tej stronie nic się nie stało. Zobaczcie, pierwszy raz jest ściągany zderzak. Auto jest z dwa tysiące trzeciego roku. I zobaczcie, jednak Włosi ładnie konserwują te samochody, bo jak widzicie, tutaj cały czas panują warunki atmosferyczne. I powiem wam, że ta blacha tego Fiata Stilo jest naprawdę zabezpieczona bardzo porządnie. Wszystko jest ok. I powiem wam, że jak na iluletnie? siedemnastoletnie auto. Jak na auto siedemnastoletnie, to bardzo porządnie się to Stilo trzyma. Bardzo porządnie, ale to bardzo porządnie się ten Fiacina trzyma. Zderzak jeszcze zdołałem się przewrócić. Ale tak, będziesz lakierowany. Później. No i wiekopomna chwila. Zakładamy zderzaczek. Eee, nawet tragedii nie ma. Nawet nie ma tragedii, zobaczcie. Można porównać kolory praktycznie te same. Dobra, zabieram się za skręcanie i zaraz się widzimy.
Tu miałem siupnąć jeszcze, bo mi kurde ta śruba tak ciężko wchodzi. O, idealnie teraz wchodzi. Także moi drodzy, ja już założyłem zderzaczek, jeszcze go podokręcam tam w paru miejscach. Zobaczcie, koło już wsadzone, zderzaczek wsadzony. No i co? Ładnie. Jak na gruza siedemnastoletniego może być. Nie jest to jakieś Ferrari, ale wszystko ok. Jeszcze tutaj z tej strony trzeba dokręcić. Po tej stronie i będzie gitara. Także dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Cześć.